Siema widzowie, kolejny odcinek z Minecrafta, tym razem nie ma Big000sa w domu. I moim planem jest, żeby zrobić dosłownie pod jego domem jedno, że jakby jest jeden blok, że jakby pływamy, no wiecie, o co mi chodzi. No zobaczycie. Czyli, że wiecie, tak, tak i że tutaj już będzie wejście. Tak, <laughs> tak, tak to będzie wyglądało. Tylko okej. Tylko jak to teraz możemy zamknąć? To jest pytanie. A może się da? Chwila. Nie da się. Chwila. Dobra, jakoś się wymyślimy. Oczywiście subskrybujcie i lajkujcie, a ja już chyba mam... Wiesz, nie mam. A może tak? Chwila. Już mam siekierę. Że tak. Nie. Bo ja chcę... O! I teraz się da. Tak, okej. I działa, dobra. Więc mój plan jest taki, żeby tutaj... <laughs> No będzie dość duża ta baza. Chwila, oświetlenie. A, nie ma oświetlenia, to pójdę po oświetlenie. No, całkiem duża będzie ta baza. Oświetlenie jest. Jak my to chcemy zrobić? Postawmy tutaj. Okej. O, myślę, że tak może być. Aha, dobra, nieważne. Dobra, to teraz... No. Okej. Weźmiemy to. I sobie na razie tylko to. Nie, bo ja tutaj chyba podłogę zmieniam.
Na taką. Ale ścianę chyba też. Oprócz sufitu. Sufitu nie zmieniam. Wtedy to było widać, że coś tu jest nie tak. Dobra. Tutaj, tutaj, tutaj. Ciekawe, jak będziemy się respić, kiedy pójdziemy spać. To mnie najbardziej ciekawi. Co możemy to przetestować już. Dobra. Dobra. To weźmy łóżko i zobaczymy, bo akurat jest noc. To łóżko chyba byśmy postawili o... Gdzie byśmy mogli postawić? Tutaj myślę. Zasłonięte. O nie. Jak nie dosięgamy? O dobra, wiem, tak można. Aha. Dobra, to może nie będzie łóżka. Tak, to będzie tylko taka baza wyjścia, że gdyby tutaj jednak był. Dobra, to nie potrzebujemy. Też sobie weźmy. Dobra, to zamieniamy. I przypominam, na 5000 subskrybentów będzie koszulka do wygrania, więc subskrybujcie tam na dole. Oj, się ciemno zrobiło. Tutaj. Okej. I tutaj. Okej. Dobra. A, tak jeszcze tutaj. No to już szybko pójdzie. Okej. I tutaj, tutaj, tutaj. Ej, widzieliście, tam już jest ten. Oj. Nie. Czu? Tam ktoś zabrał to. Okej. Widzieliście? Ja tego nie zabrałem, to chyba poleciało tam do góry. Nie się. Tak mi się wydaje, że to do góry poszło. Więc mam nadzieję, że nie ma Big000sa aktualnie, bo tak to by nas znalazł. Okej. Dobra, jest skończone. A. A nie, tego nie możemy. Okej. Trochę biało tu. Ale sobie zaraz dodamy te wszystkie. Ale to łóżko nie. Szkoda, że łóżek teraz nie można. Mi się wydaje, że kiedyś się dało.
Okej. To tak, tak. O! Nowy obraz. Znaczy wiem, że teraz są nowe, ale tego jeszcze nie widziałem. Dobra. To w sumie nie, tutaj możemy dać. Możemy dać wagoniki. Dobra. To może być w sumie postawione tak, tak. Tak, tak. Okej. To wszystko, co mamy? Trochę mało. Ale jeszcze w sumie można oświetlenie dać w lepszych miejscach. Jeszcze później sobie coś tutaj dorobię, no bo za dużo tutaj nie ma. No to też mogę wstawić. Okej. To tak wygląda nasza baza. Tutaj oczywiście jeszcze coś się pojawi. Ale to później. Okej. To musimy zniszczyć. Tutaj nic się nie działo. Dobra, ale że w ogóle Bigosowi się wczoraj... Oj, trzeba to wziąć. Że wczoraj Bigosowi się to podobało, ten domek. I teraz ma ten. Dosłownie pod. Już chwilę zobaczę. Czy to dosłownie... Nie, to jest pod. O, wystarczy, żeby się wkopał. Oj. O jedną kratkę na dół. No mam nadzieję, że ta baza nie zostanie odkryta. Jednak. Okej. To wezmę, bo jeszcze jakoś pójdzie do góry jakimś cudem. O wiem, tutaj do skrzynki możemy dać te rzeczy. To nie. Tam też można. To też. I to też. Dobra. No. Okej. Dobra, widzowie. Skończyliśmy naszą bazę. Jeszcze możemy polecieć tutaj do tego wieżowca, do góry. O, okej.
Okej, wjeżdżamy. I to już było na tyle krótki odcinek, ale za to teraz mamy bazę pod domkiem Big000sa, więc był krótki odcinek, ale mamy bazę, więc dobra, jeszcze się połóżmy spać. O, dobra. I co widzę, to już było na tyle. Subskrybujcie i lajkujcie. I ja sobie siadam przy komputerku, przy PlayStation, to jest PlayStation. I co? Pa, pa!